Cześć kochani, Aga z tej strony, Agata Dyka. Okazuje się, że ta dróżka, na, którą sobie wybrałam i na której już byłam, słuchajcie, jest bardzo <laughs> ruchliwa. W każdym razie chciałam powiedzieć Wam to, że a propos, żeby, wybaczcie mi proszę, jak się zastanawiam i czasami tak mm, mm, coś tam, z tego względu, że pragnę nagrywać się, żeby to było bardzo, bardzo naturalnie, żeby to płynęło z serca, żeby to było akurat to na dany moment, co, co ma przyjść. I to jest tak, że troszkę za szybko mówię, czyli z przyzwyczajenia, stare nawyki wchodzą, czyli to, że no właśnie, stare nawyki wchodzą tego typu, że mówiłam szybko, czyli że mówiłam szybko, bez zastanowienia, że dużo myśli było jakby nie moich, że dużo myśli było takich, z którymi później bym się nie zgodziła za moment, czyli w sensie jakbym się zastanowiła, to powiedziałabym coś innego, a tym myślom pozwoliłabym przepłynąć, za które dziękuję oczywiście, ale wybieram inne. I, i to jest tak, że to jest taki jakby przerywnik i to jest takie troszkę jakby okej, daję sobie pięć sekund, okej, daję sobie dwadzieścia sekund na, teraz tak mówię, na zastanowienie się. I stąd właśnie to, właśnie to <laughs> słoneczko właśnie zachodzi i już się światło zmienia, ale jest tak przepięknie, słuchajcie, jest tak cudownie, że to nie da się po prostu tego opowiedzieć. I tu widzę z tyłu za sobą i z przodu, pokażę Wam. Inaczej to wygląda troszeczkę. No właśnie, dziewczynka się uczy. Pięknie, prawda? E, także tak, właśnie chciałam przyjść do Was na chwilkę, e, powiedzieć e, cześć, powiedzieć e, miłość do, miłość do natury, miłość do siebie, miłość do piękna, miłość do życia.
Będą się pojawiały tematy, bo chciałabym też, żeby one były na dany moment zgodne z tym, co akurat u mnie się tam dzieje. No i tak to, kochani. Cieszę się, że się nagrywam. Cieszę się, że mnie oglądacie i dziękuję bardzo. Znowu nie wiem, czy się przedstawiłam, czy nie. Wybaczcie, <laughs> proszę. Aga z tej strony, Agata Dyka. Ale myślę, że jak już tak się trochę człowiek ponagrywa, ponagrywa, to już później jest raczej zapamiętane, ale to kultura tego wymaga i szacunek do drugiego człowieka, żeby się przedstawić. Bo zawsze jest ktoś, kto może się pojawić pierwszy raz, żeby, żeby coś tam posłuchać, co może akurat kogoś tam zainteresować, jak, jak, jakiś temat. No dobrze, to buziaki, pa!